No sorry, ziomalu, sorry. Zarąbałem się. Wiem, wiem. No jeszcze raz cię, stary, przepraszam. Dobra, dobra, to zoba. Witajcie. Dzisiaj będzie trochę o psychologii. Często zdarza się wam kogoś wystawić, zapomnieć o urodzinach, albo po prostu dać ciała i trzeba kogoś takiego przeprosić. Dzisiaj pokażę wam kanapkę idealną na focha. Foch out. Co będzie nam potrzebne do tego, żeby udobruchać osobę, która przez nas czekała gdzieś w jakimś miejscu i nie przychodziliśmy albo cokolwiek. Jest na nas zła. Oczywiście wiadomo, jak kanapka to pieczywo, do tego pastella jajeczna, łosoś na bogato, no bo jak przepraszamy, to na bogato, trochę zielonego, roszponka, kiełki słonecznika i pomidorek koktajlowy. No to co, zaczynamy. Zaczynamy od pieczywa i będziemy smarować naszą pastą. Nakładamy sobie pastę. Pewnie teraz się zastanawiacie, jaki ja mogłem mieć przypał, skoro musiałem zrobić taką kanapkę. Ktoś się na mnie obraził. Nie powiem tego. Wy możecie się zastanowić, kiedy wy ostatni raz daliście na przykład ciała, co zrobić, żeby do takich sytuacji nie dochodziło. Bo wiadomo, trzeba uczyć się na błędach. Dobra, pasta jest na jajku. Jedziemy teraz z pomidorkami i na pół. Foch działa zawsze w dwie strony. Ja się zastanawiam, no chyba bym wybaczył, jeśli by ktoś dla mnie przygotował taką kanapkę i powiedział, żebym przestał się gniewać. Jak dla mnie, ja jestem kupiony. Nie wiem jak wy. Kolejny element, łosoś norweski. Na bogato, przepraszamy, nie byle czym, tutaj łosoś. Nie chcemy być przepraszani byle czym. Łosoś wędzony, pięknie pachnie. I rozrywam na większe kawałki i po całości na kanapce lądujemy z łososiem. Skorzystam jeszcze z tej okazji, podziubię sobie trochę. Łosoś wylądował. Następny element, roszponka i kiełbasy. Trochę ją ugniatamy, bo kanapka i tak będzie przykryta. I kiełki, w tym przypadku kiełki słonecznika. I przykrywamy drugą część. Nasza kanapka już prawie gotowa. Ostatni manewr, będziemy ją składać na podwójną, no bo kanapka musi być na grubasie, skoro przepraszamy, czy to w słusznej, czy nie w słusznej sprawie, foch fochem, dlatego trzeba się postarać. Nasza kanapka ląduje na talerzu. No to dajcie znać, kochani, czy taką oto kanapką ktoś przeprosi was i minie wam foch, czy może w drugą stronę kogoś udało wam się przeprosić w ten oto sposób. Kanapka na focha.